Jesteśmy. Ruszamy na trzeci etap Alpe Adria. Pogoda ładna, temperatura 24 stopnie.
Na razie.
4 km mamy do tunelu, przejeżdżamy pociągiem, ale to tam dwa słowa myślę później powiemy.
Mhm.
Jakie nastroje?
Dobra, trochę odpoczęłam. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. <laughs> Będzie dobrze.
Ruszamy szybko, bo na popołudnie zapowiadają burzę i deszcz.
Burze. Także ruszajmy.
Myślę, że to dziadkowie jadą. Fałszywy alarm. Podjedziemy bliżej zapytać.
Tu budulca na budowę to nie brakuje.
Co tam się dzieje?
Zawsze ma taką łysinkę tutaj ma.
Wjeżdżamy do tunelu. Pojedziemy chyba 10 minut do tunelu. I witamy w Karyntii, zachmurzone. Ale chyba nie pada, co? Na razie nie pada. Na razie sucho.
To co? To my się żegnamy, co? To do zobaczenia, dajcie znać, jak dojedziecie.
No, wy też?
Jesteśmy w Mallnitz, troszeczkę tu jest chłodniej niż było w Böckstein. Zbieramy się, tym bardziej nas tu jeszcze czeka dość ostry zjazd, przynajmniej tak wygląda z mapy, tak by to wynikało z mapy.
No, także lepiej się ubrać, bo będzie zimno, no. Tu prosto, czy musimy zjeżdżać gdzieś?
Chyba nie, jedziemy tu, moim zdaniem jezdnią powinniśmy jechać. Skręcamy, skręcamy.
O, ale zjazd!
No, zjazd był fajny.
Ale mnie uszy bolą.
Ła, to na dole zaczęły boleć, nie?
No ile przejechaliśmy?
<laughs> Jezu, ja tylko te dziury mnie po prostu byłam przerażona, że gdzieś mnie wyrzuci.
No.
No, przejechaliśmy 4,5.
No to było z 5 kilometrów, myślę, albo 6.
Nie, więcej, więcej.
Więcej nawet.
9.
9. No, kurczę, ale... No jesteś. Estera prowadzi bufet.
Czekaj, ona się żyje. O, widzisz? Mucha z oka, koniom lżej.
O Jezu, a ja nie widzę.
Oj. I skończył się asfalt. Rumakowanie i teraz taki dość ciężki żwir. Uwaga na winniczka! Winniczek na drodze. Jak dotychczas najgorszy odcinek trasy pod względem nawierzchni. Ale mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi. No mało, że nawierzchnia jest sypka i niestabilna, to <laughs> jeszcze pod górę. Mały objazd. Ostro pod górę, tak jak lubimy. No to co?
Prowadzisz czy wjeżdżasz?
Startujemy. Tam jakoś wiosek nie widać za wysoko, to miejmy nadzieję, że to nie będzie zbyt stromo.
No, to tam na maksymalnie na pedalu, nie?
Jedźmy, zanim Gewitter nas to dopadnie. O, Umleitung. Dalej prowadzi pod górę. Jak fajnie. Sama radość.
Bardzo przyjemnie.
Co się dzieje?
Nie wiem, to coś się stało.
Coś się stało?
No, nie mogę pedałować.
Łańcuch spadł.
Ona zrobić.
Mała awaria, ale dobrze się nie zerwał. Spróbujemy ogarnąć. Awaria chwilowo ogarnięta, możemy jechać dalej. Się można zatrzymać. O, nawet tu patrzcie, ile narzędzi.
No, super.
No, akurat nie potrzebujemy.
Ale czy jest... No, mam nadzieję, że nie przemyślę.
Ale co tu jest? No, chyba jakieś podstawowe klucze są. A napompować rower można? Chyba nie można. Ale za to jakby wodę do chłodnicy komuś było potrzeba, to może nalać.
Do bidonu chyba nie.
No idę super.
Ale miejsce sympatyczne. Gdyby nas ta pogoda nie popędzała, to można by sobie tutaj nawet na dłużej.
Spokojnie, normalnie.
No, sobie można podejść nad rzekę.
Stoliczek.
Zobaczymy, bardzo przyjemnie. Pięknie. No, trzeba było jechać.
Oj.
No, trochę nas tutaj spompuje.
Nie wiadomo.
Mały deszczyk. Czekamy cierpliwie.
Tak.
Po 30 minutach przerwy spowodowanej deszczem próbujemy ruszać z nadzieją, że tam, gdzie jedziemy, jest czyste niebo i nie pada.
Słońko. Tam jest czyste niebo. Uwaga.
No, sportowcy wiejscy na start. 3, 2, 1, go. A ja sobie jeszcze odpocznę. Kończy się szuter. Stop, wróć. Kończy się asfalt, zaczyna szuter. Ale tym razem nawet może lepiej, bo na szutrze tak nie chlapie spod kół. A teraz mamy szuter okraszony krowimi plackami, nawet końskimi. O, proszę bardzo. Tak więc trasa prawdziwie wiejska. Pięknie, a zapachy. Po przejechaniu 400 metrów stwierdziliśmy, że w tym miejscu w ogóle nie padało.
Nie, to chyba tylko tak wygląda.
No i jak, to suchutko jest. Ludzie się kąpią w rzece. Tutaj mamy jakąś konstrukcję hydrotechniczną i nie wiem, gdzie jechać. Tu jest zakaz. Gdzie mamy jechać?
A tam jest.
Co tam jest? Ale to jest ścieżka dla pieszych. O nie, tu pod górę.
Na pewno? SRK? Jesteś pewna?
Ale to my musimy teraz na ten R1. A nie, bo to jest na Bahnhof. Chyba.
No.
Drau. Ale Drau Radweg to jest ta, co do Villach prowadzi.
Chyba tak. No ale jak szpital Drau, no to na Bahnhof, no to tam nie trzeba jechać. Tu fragment asfaltowej drogi, po której zatęskniliśmy chyba za szutrem. Przed nami zaparkował James Bond albo Fantomas.
No właśnie, bo to jest miejsce. Uwaga,
O, przepraszam.